W ratuszu odbyła się kolejna sesja Rady Miasta Kielce. Jej początek zdominowała debata na temat współpracy samorządu terytorialnego z działającymi w naszym mieście instytucjami tworzącymi samorząd gospodarczy. W dyskusji obok władz miasta i radnych głos zabierali też przedstawiciele lokalnego biznesu. Kieleccy radni wysłuchali sprawozdania delegata miasta do Związku Miast Polskich z działań w minionym roku, informacji prezydenta Wojciecha Lubawskiego o pracy między sesjami oraz wynikach ratingu przeprowadzonego przez Fitch Ratings. Przy jednym głosie wstrzymującym się podjęli uchwały zmieniające uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta Kielce na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące osiemnastego oraz w sprawie uchwalenia budżetu miasta na rok bieżący. Radni jednomyślnie przyjęli uchwałę wprowadzającą zmiany do gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii na rok dwa tysiące trzynasty. Sporo emocji i gorącą dyskusję wywołał punkt, w którym radni mieli podjąć uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na rozwiązanie spółki pod firmą Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych Spółka z o o z siedzibą w Kielcach. Siedmioma głosami za, przy siedemnastu przeciw i jednym wstrzymującym się uchwała została odrzucona.
Widocznie argumenty, których użyłem dzisiaj na sesji, okazały się niewystarczające. Jesteśmy przekonani, że wersja przyłączenia części majątku P U K-u do Zakładu Zieleni Miejskiej poprzez likwidację spółki P U K była bezpieczniejsza, szybsza i bardziej transparentna. Skoro radni nie podzielili naszego poglądu, trudno, obowiązuje uchwała z dziesiątego stycznia, czyli uchwała o połączeniu spółek Zakład Zieleni Miejskiej i Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych. Zgodnie z wolą radnych będziemy ją realizować.
W dalszej części obrad radni pozytywnie odnieśli się do projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zakup nieruchomości przy ulicy Olszewskiego na rzecz K P T oraz całego pakietu uchwał związanych ze zbyciem, wydzierżawieniem czy nabyciem praw własności oraz prawa użytkowania wieczystego nieruchomości.